Ależ nam się grube 2 tygodnie szykują pod znakiem Aliexpress, bo w kolejnych materiałach zobaczycie m.in. ta zepsuta już multimedialna stacja samochodowa zostanie zastąpiona nowym modelem, który nie tylko jest tańszy, ale i dużo lepszy. Jak wyprać w pralce czapeczkę z daszkiem? Ano proszę bardzo, z takim właśnie wynalazkiem. A dalej Vict Optics S6. Znana już w Polsce biegówka, bardzo budżetowa, bo kosztująca niewiele ponad 400. Czy taki sprzęt nadal ma sens? A skoro strzelamy, to warto wiedzieć, na jaką odległość. Sprawdzimy, czy ten laserowy dalmierz, za który daliśmy całe 90 zł, rzeczywiście działa. Następnie dary, które dostaliśmy od firmy Jakeda. Taka oto kamizelka piechocińca, właściwie można powiedzieć pancerz. I coś, co mi osobiście rozjechało mózg. Chińska odpowiedź na nasz zasobnik piechoty górskiej. System plecaka piechocińca. Ale naprawdę wow, to jest grube. Bierzemy się do nagrań, bo my już ten sprzęt i szpejozę sprawdziliśmy i wiemy, że to jest sztos, po prostu sztos. Więc jak mawiają funkcjonariusze pewnej popularnej ostatnio w USA agencji, stay tuned. A, jeszcze jest ten plecak medyczny. Tylko to z troszeczkę innego ryżowego miejsca. Jesus, ile cebul! Uhuhuhu. Yeah.